Dawaj, stawaj tutaj, bo tu corner jest.
Goni mnie Atena chyba.
Gdzie?
Główny.
Jadę.
Impelsta ich.
Ja mam wiertło już wywalone w to.
Spitowali mnie.
Gdzie?
Ile ich jest? Ile ich jest?
Widzę go. Po prawej.
Gdzie on jest? Nie widzę.
Samochód przede mną. Chodź tu.
Jakiś?
Drugi? Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, no.
Ja jestem na body. Na dwa w sensie.
Leży jedynka.
Dobrze. Zbieramy ich szybko.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Wow.
Działa?
Uważaj, bo jeszcze ktoś może dojechać.
Działa to?
Zawijajcie ich do fury. Działa, działa.
Kurwy będziecie.
Zawijajcie ich. Hugo na łapy niech bierze jednego sobie.
Ja z tym ja biorę na...
Ej, dobra, mordeczko, mogę ci powiedzieć po
Ej, jeszcze jeden, jeszcze jeden, plecy, uważajcie.
Jeden jeszcze.
chińsku?
Plecy, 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 plecy.
Ała.
Pizda zamknij.
Nie widzę nikogo. Wysiadł, wysiadł.
Gdzie?
Na ulicy chyba jest.
Kurwa, z której strony?
Nie. Nie widzę go.
Na środku! Jeszcze dwóch. Schowaj się gdzieś. Kurwa, dobra, w pizdę grzeje na duel. Leży trzeci, kurwa, syn kurwy. Nie do mnie, nie do mnie. Jeszcze tu mi kurwa psy jeżdżą, jak wypierdolą się na trzeciego, to ja to mam wyjebane. Gdzie on kurwa ucieka, nie pies?
Jeszcze jest kolejny. Co kurze chyba.
Wypierdalaj z tego krzaka. Cię rozjebie. Leży kurwa kolejny. Oni po medyku się chyba wracają, bo on do mnie nawet nie chce strzelać.
Gdzie są jeszcze? Te kurwy. Muszę ich znaleźć. Biega se po ulicy.
Mm.